Hej widzowie, dzisiaj przyszła do mnie nowa paczka. W końcu się doczekałem. Dzisiaj właśnie przybył kurier, który mi przyniósł właśnie tą paczkę. To sobie teraz sprawdźmy jego zawartość. A w paczce był zestaw, którym oczywiście moja mama wygrała w konkursie od Media Expert. To jest zestaw Lego 4040462 Walentynkowy miś. To jest zestaw okolicznościowy. Więc tak się prezentuje. Zapewne też się pojawi jego recenzja, więc możecie się tego niedługo spodziewać. Więc tyle. Tyle z tego materiału. Do zobaczenia w następnym odcinku. Czy to haule, czy to jakieś inne. Więc tyle. Do zobaczenia.